Red Bull w tym sezonie to nie tylko szybkie auto, ale również dobre decyzje. I to właśnie w Meksyku te dobre decyzje, dobór opon, umiejętność analizy danych sprawiły, że rywale zostali daleko z tyłu. Więcej na ten temat już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest środa, drugiego lipca, Daniel Biały, Echa Padoku. Przy takiej dyspozycji Red Bulla rekordy biją się same. Czternaste zwycięstwo w tym sezonie oraz rekordowa ilość punktów na koncie Maxa Verstappena. To wszystko pisze nową historię tego sportu. Ktoś powie, za łatwo. Tak, to rzeczywiście może wyglądać na łatwe, kolejne łatwe zwycięstwo, ale na pewno łatwe nie było. Potrzeba masy talentu, ale również tego dobrego zaplecza, dobrej pracy związanej z analizą danych, ze strategią, z tym, jak ją wykonać, szybkimi pit-stopami. W niedzielę to właśnie zespół zrobił różnicę. Ten wyścig w Meksyku nie dał nam wielkich emocji, nie dał nam takiej rywalizacji koło w koło, natomiast to był bardzo ciekawy wyścig strategiczny. Z tego punktu widzenia Red Bull odniósł bardzo duże zwycięstwo. Red Bull obrał dość ryzykownie wyglądającą na pozór strategię startu na miękkiej mieszance. Red Bull nie musiał ryzykować, to warto podkreślić. Oni mogli pojechać ten wyścig bardzo statycznie, to rywale, dysponując gorszym tempem, musieli ewentualnie podjąć takie ryzyko. Ja uważam, że Red Bull nie ryzykował. Red Bull po prostu był dobrze przygotowany. Red Bull odrobił zadanie domowe i wiedział, że ta miękka mieszanka w niższych temperaturach może pozwolić pojechać daleko w ten wyścig i może pozwolić na wykonanie tylko jednego postoju i skorzystanie z tej drugiej, najbardziej miękkiej mieszanki. Słowo chłodna w sensie toru ma tutaj właśnie podwójne znaczenie. Chłodna kalkulacja odnosi się również do tego, jakie warunki panowały w niedzielę na torze, bo te były najniższe z całego weekendu, kiedy kierowcy zespoły mierzyły się z torem i to właśnie pozwoliło utrzymać tą miękką mieszankę przez długi dystans, początkowy dystans tego wyścigu w dobrej kondycji. Zwróćcie również uwagę, że samochody startują z ogromnym obciążeniem paliwem, więc im dłużej ten wyścig trwa, tym ta miękka mieszanka dłużej byłaby w stanie się utrzymać, czy inaczej im później się ją założy, tym ewentualny dystans do przejechania jest po prostu dłuższy. Te opony dały dodatkowo Maxowi Verstappenowi na starcie te kilka dobrych metrów na tej długiej prostej, na tym długim dojeździe do pierwszego zakrętu. Rywale w zasadzie nie znaleźli żadnej recepty, żadnej odpowiedzi, nie stworzyli żadnego zagrożenia dla pozycji Maxa Verstappena. W tym kontekście może dziwić dziwi postawa Mercedesa, który ponownie zdawał się mieć dobre tempo w ten weekend.
który ponownie zapowiadał, że jeżeli nie w Meksyku, to gdzie? Zadawali takie pytanie i patrząc na przebieg, cały przebieg tego sezonu, wychodzi na to, że nigdzie, że Mercedes nie będzie w stanie w takiej dyspozycji, nie tylko biorąc pod uwagę tempo samochodu, ale tempo pracy, czy jakość pracy całego zespołu, odnieść tego zwycięstwa. Nie potrafią po prostu tego wszystkiego poskładać, nawet jeżeli mają szybki samochód. Kilka minut przed tym wyścigiem Toto Wolff zapowiadał agresywną strategię, a nawet użył takiego sformułowania, że nie będą obawiali się, nie zawahają się poświęcić jednego samochodu, żeby walczyć o to zwycięstwo, po czym obaj kierowcy ustawili się na starcie tego wyścigu na pośrednich mieszankach Red Bull, na tych czerwonych, miękkich. To mocno ograniczyło w perspektywie całego wyścigu ich możliwości walki o pozycję, szczególnie na starcie. No, czerwona opona da te kilka metrów, tu już Mercedes był gdzieś trochę z tyłu i ostatecznie taka strategia, taki ruch skazał obu kierowców na twardą mieszankę w drugiej części wyścigu, która spisywała się poniżej oczekiwań. To pierwsze inicjalne okrążenie było jeszcze dobre, ale potem to tempo tej twardej mieszanki zaczynało spadać, dlatego że temperatury na torze nie pozwalały na wyciągnięcie wszystkiego, co w tej mieszance jest. Co prawda i Lewis Hamilton, i Russell sugerowali. Russell przez moment nawet naciskał, żeby wydłużyć ten pierwszy przejazd na pośredniej i poczekać do momentu, kiedy będzie można wziąć tą oponę z czerwonym paskiem, ale zespół miał inne zdania na ten temat. Russell tracił po prostu na tej pośredniej, dość mocno zużytej oponie już tak dużo, że te straty wyliczone przez zespół zdawały się sugerować, że im dalej w ten wyścig na takiej strategii, tym będzie jeszcze gorzej. Ale to pokazuje jakiś brak elastyczności ze strony Mercedesa, takiego analitycznego myślenia na pitwall, bo dwadzieścia pięć okrążeń na tej mieszance z pełnym obciążeniem paliwem wykonanych przez Verstappena czy przez Sainza to wystarczający dystans, żeby się zorientować, że przy tych niższych temperaturach, kiedy jest chłodniej, miękkie opony trzymają się naprawdę dobrze. Trzeba było pozostać, trzeba było wydłużyć te przejazdy. Łatwo się mówi po wyścigu, ale ci ludzie i te narzędzia są na pitwall po to, żeby wiedzieć dużo szybciej niż my, jak to wszystko się potoczy, jaką różnicę mogły zrobić w końcówce wyścigu miękkie opony, pokazał Daniel Ricciardo, wybrany kierowcą dnia. Ja mam nieco mieszane uczucia, szczególnie biorąc pod uwagę to, co zrobił Tsunodzie, to była amatorka w wykonaniu tak doświadczonego kierowcy jak Daniel Ricciardo, no ale może potrzebował takiego mocnego zderzenia, żeby znowu się napędzić, bo cała reszta to była po prostu poezja. Wrócił ten stary, dobry Dany, którego widzieliśmy, który zachwycał, który pokonywał kolejnych rywali bardzo pewnymi manewrami. Być może źródłem tej dodatkowej motywacji, którą miał w sobie, było to, że podpisał w trakcie tego weekendu kontrakt z Mercedesem na rolę kierowcy rezerwowego i co ważne, pojawiają się informacje, że z opcją, ewentualną opcją na ściganie, gdyby Lewis Hamilton nie chciał się dalej z nimi ścigać. Tego nie wiem, takie plotki pojawiły się i korespondują bezpośrednio z przejściem Vandoorna do Aston Martina, więc coś się dzieje w tym temacie, coś jest na rzeczy. Myślę, że takie oficjalne ogłoszenia wkrótce. Ferrari wyłączyło się z tej rywalizacji w Meksyku jeszcze przed startem weekendu. Tak wynika z wypowiedzi obu kierowców. Obaj mówili o kompromisach nie tylko w obszarze jednostki napędowej. Ta musiała pracować w mocno ograniczonym zakresie z uwagi na obawy dotyczące przegrzewania się turbiny. Próbowano nawet zrzucić nieco oporu, o czym Wam mówiłem w trakcie tych treningów, ale to wszystko przełożyło się bardzo negatywnie na zachowanie opon, więc wrócili do tego dużego obciążenia. Drugi kompromis miał dotknąć platformy mechanicznej. Według Sainza samochód bardzo źle się prowadził, szczególnie na nierównościach i na tarkach, co sprawiło obu kierowcom wiele problemów. To mogło również przyczynić się do wypadku Leclerca w drugim treningu. I przy okazji tej sytuacji mieliśmy po raz pierwszy okazję usłyszeć, jak działa ten automatyczny system powiadamiania kierowców, o którym mówiłem Wam w trakcie Grand Prix Japonii, czy po Grand Prix Japonii właśnie w ten weekend, kiedy ścigano się w Japonii, Ferrari miała korzystać z tego po raz pierwszy. Posłuchajcie, jak to brzmiało.
Are you okay?
Yeah, I am. Not the car though. Sorry.
Red flag, stay positive.
Are you okay?
Yeah, yeah, yeah.
Copy.
Just not the car.
Yeah.
Jednak nawet tak przyjemny kobiecy głos nie jest chyba w stanie przekonać Charlesa Leclerca do tego, żeby był pozytywny. Włoskie źródła coraz głośniej mówią o wpływie dyrektywy technicznej numer trzydzieści dziewięć na możliwości tegorocznego bolidu Ferrari. I to wszystko zbiega się w czasie z taką deklaracją Mattii Binotto, że większość zasobów już powędrowała w kierunku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jakby inżynierowie w Maranello mieli świadomość, że bez zmian koncepcyjnych nie da się osiągnąć takiego docisku, takiej platformy, którą będzie można ścigać się z Red Bullem, więc to jest taka forma wybiegu, taka próba gry na dłuższym dystansie po to, żeby złapać Red Bulla, po to, żeby odzyskać ten utracony grunt przez tą dyrektywę techniczną. Wiele osób, patrząc na tempo Bottasa, zadaje sobie pytanie, jak to jest możliwe, że Ferrari skręciło jednostkę, Ferrari jeździło wolniej, a Alfie Romeo to nie przeszkadzało. Jednak trzeba pamiętać, że szwajcarska ekipa ma dość indywidualne podejście do tegorocznej konstrukcji. To nie jest sytuacja, jaką mamy w Haasie, że to wszystko jest mocno przywiązane do Ferrari. Alfa Romeo, inżynierowie Saubera mają pewną dowolność i oni z tej dowolności korzystają. Jeden z tych elementów to jest sposób, w jaki rozwiązano chłodzenie jednostki napędowej i to właśnie tutaj te różnice mogą się pojawiać. To właśnie mogło powodować, że kierowcy Alfa Romeo, Zhou i Bottas nie mieli po prostu tej czkawki, która blokowała pracę jednostki napędowej.
Czkawki technicznej w przypadku Fernando Alonso nie byłby w stanie chyba zatrzymać nawet łyk Red Bulla. Frustrację Hiszpana można było usłyszeć i zobaczyć tuż po tym, jak zatrzymał się na sześćdziesiątym czwartym okrążeniu po raz kolejny. Fernando Alonso wysiadł z samochodu, był po prostu wściekły, a chwilę przed tym, przez te kilka okrążeń, jak samochód jeszcze jechał, Fernando prosił wręcz inżyniera wyścigowego, żeby znalazł jakieś rozwiązanie, żeby mógł dokończyć ten wyścig. To, co wydarzyło się pomiędzy pięćdziesiątym a pięćdziesiątym piątym okrążeniem, jest na tyle ciekawe, że pozwoliłem sobie na krótką analizę. Zanim Fernando Alonso zatrzymał się na sześćdziesiątym czwartym okrążeniu, w jego samochodzie doszło do częściowej awarii jednostki napędowej, przestał działać jeden z cylindrów. Potem było bardzo nerwowo, bardzo dużo komunikatów wymienionych z inżynierem, żeby sprawdzić, a potem znaleźć rozwiązanie tej trudnej sytuacji. Fernando Alonso bardzo chciał zakończyć, czy ukończyć ten wyścig. Tych awarii było bardzo dużo i to skłoniło mnie do tego, żeby przyjrzeć się, jak zmienia się wydajność, moc jednostki napędowej, kiedy nie działa jeden z cylindrów, i przygotowałem dla Was takie graficzne porównanie prędkości Fernando Alonso na pięćdziesiątym okrążeniu, kiedy wszystko działało jeszcze normalnie, i pięćdziesiątym piątym, kiedy ta awaria była już ewidentna. I zobaczcie, jak duża różnica prędkości na wykresie, porównaniu wykresów prędkości tutaj występuje. Na niebiesko okrążenie pokonane z pełną mocą jednostki napędowej Alpine, na czerwono już ta moc ograniczona, spowodowana właśnie ograniczenie spowodowane awarią jednego z cylindrów. Tam były też ograniczenia związane z energią. Fernando dużo majstrował na swojej kierownicy. No i zobaczcie, mamy tutaj różnicę prędkości dochodzącą do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, dwadzieścia pięć tutaj ponownie. To jest ogromna różnica. Z taką różnicą prędkości, z takim niedoborem mocy Fernando Alonso nie był w stanie rywalizować z innymi kierowcami. Natomiast co ciekawe, zespół postanowił pozostawić go na torze. Tak naprawdę nie wiedzieć czemu, trochę skazał go na tą ostateczną awarię i jednostkę napędową, na taką definitywną śmierć. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego zespół zdecydował się na taki ruch. No i jedną z odpowiedzi może być to, że tam gdzieś z tyłu był jeszcze Esteban Ocon. Zespół, myślę, że tą jednostkę i tak spisał już na stratę, a być może oczekiwał, że Fernando Alonso będzie w stanie jeszcze w końcówce tego wyścigu pomóc swojemu partnerowi zespołu i być może ta sytuacja również wpłynęła na tą frustrację Fernando Alonso. Po raz kolejny on jest wykorzystywany właśnie w takim trudnym położeniu. Fernando też kwestionował to, że ciągle on, ciągle samochód z numerem czternaście, natomiast Ocon dojeżdża. Potem była odbita piłka przez Estebana Ocona. On wyliczył kilka sytuacji, kiedy również nie ukończył tego wyścigu. To nie jest tylko samochód Fernando Alonso, ale to nam pokazuje, jak słabo od strony niezawodności przygotowana jest jednostka napędowa zespół Alpine. Jest tam jeszcze pole do poprawy.
Słyszeliśmy wielokrotnie o tym trzyletnim planie, potem przesuwanym w czasie, kiedy Alpine ma walczyć o zwycięstwa. Z taką jakością komponentów nie ma o tym mowy. Być może przejście do Aston Martina będzie tym lekiem na całe zło dla Fernando Alonso. On pierwszą próbkę tego będzie miał już w trakcie tych posezonowych testów. Prawdopodobnie tak to zostanie rozwiązane, ale czy będzie lepiej, zobaczymy. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Meksyk nie przyniósł emocji, ale przyniósł dużo ciekawych informacji. Myślę, że w trakcie tej przerwy, która nas czeka do Brazylii, będzie jeszcze okazja sobie porozmawiać. A ten weekend w Brazylii stoi pod pewnym znakiem zapytania, bo w Brazylii mieliśmy wybory prezydenckie, są tam przeciwnicy nowego prezydenta. Doszło nawet do chwilowego zablokowania transportu tego ładunku zespołów z lotniska na tor. Podobno wszystko już dotarło, natomiast władze Formuły jeden Liberty Media przyglądają się tej sytuacji, bo może to być niebezpieczne. Już w trakcie tego weekendu w Meksyku kierowcy narzekali na to, że było niebezpiecznie. Na pewno zauważyliście. Bardzo wielu ochroniarzy, policja, kamizelki, kaski taktyczne, coś, czego nie widzieliśmy do tej pory. Oczywiście było dużo ochrony, ale nie w takim wykonaniu w Brazylii. Brazylia ma złą przeszłość, jeżeli chodzi o Formułę jeden, wyścigi, to co się działo z udziałem kierowców i innych osób związanych z serią, więc myślę, że bardzo słusznie Liberty Media przygląda się tej sytuacji i jest taka szansa, że ten wyścig nie dojdzie do skutku, ale na razie myślę, że nie ma powodu, żeby o tym jakoś szerzej mówić. Zobaczymy, co przyniosą kolejne tygodnie. Do końca tego tygodnia sytuacja ma być monitorowana, a potem ma być podjęta decyzja, czy w Brazylii będziemy się ścigali, czy nie. Ja oczywiście chciałbym, żeby ten wyścig w Brazylii się odbył, żebyśmy dostali porcję emocji. Natomiast jak często słyszycie na łamach tego kanału, bezpieczeństwo przede wszystkim. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za kontakt, interakcję. Widzimy się w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.